Dzisiaj mamy tak naprawdę mnogość cennika, że tak powiem, czyli są agencje, które pracują za 3%, są agencje, które pracują za 5%, ale jest też cała masa agencji, które pracują za 1%. Jestem bardzo wiele lat obecna na rynku nieruchomości w Polsce i nie ma żadnego sufitu, który spowoduje zatrzymanie wzrostu cen nieruchomości długofalowo, w długofalowej perspektywie.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynekpierwotny.pl. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Porozmawiamy z Agatą Korzeniewską, dyrektorką sieci pośredników Metrohouse. Dzień dobry, Agato.
Dzień dobry.
Gdybyś mogła zmienić 2-3 elementy w tym rynku nieruchomości, żeby wam się jako pośrednikom pracowało lepiej, żeby w ogóle rynek był jeszcze bardziej atrakcyjny, co byś zmieniła?
To puszczamy wodze fantazji. <laughs>
Troszkę tak, troszkę tak.
Ja jako dyrektor sieci franczyzowej w Metrohouse mam też takie patrzenie na tą sytuację z punktu widzenia pośrednika, dlatego że też jestem licencjonowanym pośrednikiem. Wiele lat temu zrobiłam licencję, jeszcze w takich czasach, kiedy te licencje państwowe były wymagane i one były uzyskiwane ciężką, mozolną pracą, poprzedzoną najpierw zdobyciem rzetelnej wiedzy. I ja trochę mam takie marzenie do powrotu do tej sytuacji. Widzimy, co się teraz dzieje na rynku. Rynek jest bardzo rozdrobniony, tam jest bardzo duża liczba agentów nieruchomości, którzy z całym szacunkiem, trzeba to jasno powiedzieć, no nie zawsze są dobrze przygotowani do tej profesji.
Ja uważasz, że państwowa legitymacja pan, pani jest pośrednikiem chroniła ten rynek przed nieudacznikami?
A w ogóle nie, absolutnie.
Oj, powątpiewam.
Dlatego ja w ogóle wyobrażałabym sobie ten proces takiego certyfikowania zupełnie inaczej. Absolutnie nie taki powrót jeden do jednego, tylko raczej do samej idei, aby nieco ograniczyć dostęp do tego zawodu. Bo zobacz, sprzedaż mieszkania czy kupno mieszkania to jest tak naprawdę najdroższa transakcja człowieka w życiu. No właściwie nie kupujemy nic droższego. No może czasem komuś się zdarza, nie wiem, droższy samochód może kupić, ale generalnie
Myślę, że masz rację. To jest najbardziej droga, najbardziej stresująca, jeszcze w dodatku niemożliwa do zwrotu do sklepu.
nieruchomość to jest tak. Dokładnie tak. Mało tego, kiedyś było tak, tam 20-30 lat temu, to człowiek właściwie raz w życiu kupował nieruchomość, czasem drugi raz mu zdarzyło się zrobić transakcję w życiu. Teraz jest zupełnie inaczej. Średnio co 5 lat w Polsce ludzie zmieniają nieruchomość, kupują, sprzedają, obracają nieruchomościami. Więc tych transakcji robią w swoim życiu sporo. Ona jest obarczona ogromnym ryzykiem ze względu choćby na swoją wartość. Dlatego uważam, że osoba, która prowadzi ten proces i nadzoruje właściwie całą tą transakcję, ja nie mówię o samym przeniesieniu praw własności, bo to robi notariusz i w Polsce Jest to bardzo ściśle uregulowane i to bardzo dobrze i on bierze jakby odpowiedzialność za tam przeniesienie tych praw własności. Natomiast cały proces doboru, wyboru, negocjowania, przygotowania w ogóle do sprzedaży i do kupna tej nieruchomości, tu wszystkim zajmuje się pośrednik i tak naprawdę prowadzenie tego procesu przez ludzi, którzy nie mają o tym zielonego pojęcia, jest bardzo ryzykowne. A klient, taki potencjalny kupujący Kowalski z rynku, ma ograniczone możliwości weryfikacji, kwalifikacji takiego agenta. Więc fajnie byłoby wymyśleć taki sposób, tak ukształtować ten proces.
A masz taki sposób wymyślony?
Ja myślę, że
Bo powiem ci, ja mam swoje wątpliwości. Znaczy, ja zawsze jak słyszę o zamykaniu dostępu do jakiegoś zawodu, to nabieram bardzo silnych podejrzeń, że przedstawiciele tego zawodu chcieliby lepiej zarabiać, bo będzie ich mniej.
wiesz co, ja nie o tym mówię, bo ja bym wcale nie chciała tego bardzo ograniczać, tylko bardziej chciałabym zwrócić uwagę na dokształcenie tych ludzi, czyli ich kwalifikacje, które są sprawdzalne i niesprawdzalne raz w życiu, jak oni przystępują do tego zawodu, tylko cyklicznie. Że człowiek, który 10 lat temu na przykład zaczął sprzedawać nieruchomości, sprawdzajmy co choćby 5 lat, czy rzeczywiście on się rozwija, czy ma tą wiedzę, czy po prostu tkwi w tej rzeczywistości, która była 10 lat temu, a to są zupełnie inne prawidła rynkowe, które rządzą na przykład obecnym rynkiem.
Taki człowiek po prostu nie wypadnie z rynku po dwóch, trzech nieudanych transakcjach, po prostu nie sprzeda, bo będzie źle reprezentował klienta, albo zatrudni się u was i wy powiecie, no pan się nie nadaje, proszę iść do innego zawodu.
Jeśli się zatrudni w takiej dużej sieciowej agencji nieruchomości, to jeszcze pół biedy, bo tam są rzeczywiście takie kryteria doboru i weryfikacji tych ludzi. Też oczywiście nie do końca działające w 100%, natomiast mamy większe prawdopodobieństwo, że ci ludzie będą zweryfikowani. Natomiast ta transakcja na tyle ciągle rzadko jest wykonywana na rynku, że klient kupujący nie jest w stanie do końca zweryfikować, jakie są kwalifikacje tego człowieka.
Mhm. Ale wróćmy.
Czyli jakaś regulacja by się przydała.
Rozumiem, to jest marzenie numer 1 do zmiany, a czy są jakieś jeszcze?
Dokładnie, może nie dokładnie.
Co byś zmieniła na rynku nieruchomości?
Tak, wiesz co? Z punktu widzenia pośrednika to tak naprawdę najlepszą sytuacją rynkową do obrotu nieruchomościami jest stabilizacja tego rynku. Taka równowaga cenowa, dokładnie,
Czyli ceny nie skaczą, mogą się podnosić, mogą trochę spadać, ale w miarę w jakimś przewidywalnym przedziale i perspektywie czasowej.
dokładnie. Dokładnie, równowaga podaży i popytu, czyli żadnych gwałtownych ruchów, żadnych takich czynników gwałtownie zmieniających tą sytuację na rynku.
Mhm.
Bo wbrew pozorom wydaje się właściwie, że jak ceny na przykład rosną, transakcji jest więcej, popyt rośnie i tak dalej, w tych takich warunkach zmian, Mamy więcej transakcji, ale to nie jest prawda, że nam się pracuje lepiej. Stabilniej jest, jeśli rynek dąży do tej równowagi, no bo wiadomo, że on jej nigdy nie osiąga, natomiast dąży do tej równowagi i wtedy tak naprawdę pośrednik najbardziej rzetelnie, fachowo i spokojnie może wykonywać swoją pracę. W warunkach takiego wariactwa, co mieliśmy do czynienia z taką sytuacją przez ostatnie 2 lata chociażby, chociaż ona się tam cyklicznie pojawia, takie szaleństwo czasem się pojawia, to wtedy te zachowania sprzedających, kupujących są nieprzewidywalne i wszyscy na przykład rzucają się na kupno nieruchomości, jest szaleństwo na rynku, właściwie nie patrzą, co kupują, nieważne co, gdzie, jak, od kogo i ten proces jest zaburzony. Co w drugą stronę to działa również po stronie sprzedaży. Dlatego ta stabilizacja jest najbardziej takim komfortowym środowiskiem pracy dla pośredników, ale też dla klientów.
Szukasz nowego mieszkania? Wejdź na rynekpierwotny.pl. Znajdziesz u nas ogromną bazę ofert, raporty cenowe, inteligentne rekomendacje, porównywarkę ofert i personalizowaną mapę. Przeprowadzimy Cię od marzenia do wprowadzenia.
Jak jesteśmy przy cenach, to te ceny nieruchomości, tak jak mówiłaś, no, dynamicznie rosły aż do granicy bólu. A jak to jest z cenami waszych usług? Czy one też urosły, czy wręcz odwrotnie, skoro mieszkania i domy i działki drożały, to wyście jakoś, mając więcej transakcji, ograniczyli swoje wynagrodzenia? Krótko mówiąc, drożało czy staniało u pośredników?
Pytasz o samą usługę pośrednictwa.
Tak.
Ta cena tej usługi w Polsce nie jest w żaden sposób regulowana i tak naprawdę przy tak rozdrobnionym rynku, bardzo rozdrobnionym, dużej ilości podmiotów, agencji zajmujących się obrotem nieruchomościami, ona jest sobie tam dowolnie kształtowana. Są jakieś takie standardy rynkowe wypracowane od lat w Polsce. W Polsce zawsze takim średnim poziomem ceny tej usługi to były około 3%. 3% to tak około tej wartości oscylowała usługa pośrednictwa. Natomiast mnogość tych podmiotów powoduje, że dzisiaj mamy tak naprawdę mnogość cennika, że tak powiem. Czyli są agencje, które pracują za 3%, są agencje, które pracują za 5%, ale jest też cała masa agencji, które pracują za 1%. Osobiście uważamy, ogromna różnica.
To jest ogromna różnica. A z czego wynika? Bo to trudno sobie wytłumaczyć, bo między 5 a 1% to jest, może być kilkaset tysięcy.
Najczęściej jakby przyczyną tej sytuacji jest po prostu brak siły przebicia takiego pośrednika na rynku, chcąc uzyskać w ogóle dostęp do klienta i sfinalizować transakcję, uzyskać jakiekolwiek wynagrodzenie. Takie mniej udolne biuro, tak się wyrażę, Obniża swoje ceny. To jest po prostu najprostszy czynnik wpływający na to, jak można sfinalizować transakcję i zdobyć klienta.
Rozumiem, że trochę sugerujesz, że te niższe ceny wskazują gorszych pośredników.
Powiem tak, przy dzisiejszym rynku nie da się dobrze wykonać tej usługi za pół czy 1%. To jest po prostu niemożliwe, żeby wykonać cały proces przygotowania oferty, cały marketing przy sprzedaży nieruchomości. Dzisiaj tak naprawdę rynek wymaga od nas, żebyśmy stosowali bardzo nowoczesne technologie przy sprzedaży nieruchomości, spacery wirtualne, AI, drony. To jest właściwie dzisiaj standard, więc kręcenie filmów i tak dalej. Nie da się tego zrobić za 0,5%. Jeśli ktoś mówi, że porządnie przygotuje proces sprzedaży nieruchomości, przygotuje tą nieruchomość, zatroszczy się o narzędzia marketingowe za 0,5% czy za 1%, to jest nieprawda, nie da się tego zrobić. To jest po prostu przygotowanie przyjęcie oferty od klienta, włożenie jej do szuflady w biurku i tak naprawdę czekanie na cud, że klient kupujący sam gdzieś tam ją wynajdzie i trafi. Ale to nie jest praca pośrednika. W ogóle nie na tym polega praca pośrednika. Więc tak jak mówię, te rozbieżności są bardzo duże, ale taki średni poziom cenowy to jest 3%. Jak pytasz o to, czy nasza usługa wzrosła, czy staniała, to ja Ci odpowiem, że to jest wartość wyrażona procentowo, więc przy takich wzrostach cen nieruchomości naturalnie te
Nie kryję, że liczyłem, że powiesz, że skoro ceny rosły, a bierzecie procentowo, to zmniejszyliście ten procent, na przykład o pół czy o jeden chociaż.
Właśnie to chciałam dodać, że oczywiście ceny rosną i to wynagrodzenie też naturalnie rośnie. Pamiętajmy też, że z kolei koszty wykonania naszej usługi też rosną, no bo wiadomo, że to się też zmieniło na przestrzeni ostatnich lat. Aczkolwiek jesteśmy w stanie z klientem wynegocjować taką wysokość wynagrodzenia, żeby on widział w tym korzyść, widział wartość naszej pracy, a nam, żeby się po prostu opłacało dobrze wykonać tą usługę.
Dobrze, i teraz będę cię namawiał na coś, co pośrednicy no, albo odmawiają, albo mówią, że nie lubią tego robić, ale bardzo bym cię prosił, spróbuj.
Mhm.
Powiedz mi, spójrz w swoją szklaną kulę, tak jest.
Mhm. Magiczną kulę.
Czy ceny nieruchomości po tych 2 latach będą dalej tak rosły dynamicznie, spowolnią, cofną się? Gdzie jest sufit w ogóle?
Jestem bardzo wiele lat obecna na rynku nieruchomości w Polsce i nie ma żadnego sufitu, który spowoduje zatrzymanie wzrostu cen nieruchomości długofalowo, w długofalowej perspektywie. To jest tak, że okresowo zdarzają się spadki cen. Spadki stosunkowo rzadko, ale zdarza się taka dłuższy okres stabilizacji, natomiast długofalowo, jak patrzymy na wykresy, na indeksy cenowe, to te ceny po prostu ciągle pną się w górę. Idą do góry. To wynika choćby z tego, że Mieszkanie, posiadanie mieszkania jest jedną z podstawowych potrzeb człowieka i to jest absolutnie wartość, która dla każdego człowieka będzie ważna. Posiadanie tego mieszkania w Polsce dla Polaka ma jeszcze inne aspekty, które na to wpływają. Polak ma umiłowanie do własności, więc tak czy inaczej będzie dążył do posiadania własnej nieruchomości na własność dla siebie.
A skąd to się wzięło według ciebie? Jest jakieś wytłumaczenie, czemu my bardziej kochamy mieć niż inni?
To chyba może wynika z takich zaszłości historycznych, że my nie mieliśmy. Długie, długie lata nie mieliśmy na własność.
Już mieliśmy mieszkanie komunalne, tak? Za komuny.
Dokładnie, dokładnie.
To spowodowało, że jak już możemy mieć własne, to chcemy mieć własne.
To chcemy mieć własne. To chcemy mieć własne, absolutnie tak. To siedzi jeszcze mocno zakorzenione w mentalności Polaków.
Mhm.
No i wpływa na to, że nawet przy tak wysokim poziomie cen nieruchomości one są ciągle akceptowalne, bo ten obrót ciągle się odbywa i Polacy akceptują ten poziom.
Czyli trochę twoja kula zaświeciła na czerwono, mówi nie ma nadziei, nie ma nadziei, będzie tylko drożej.
To nie jest tak, że nie ma nadziei. Długofalowo na pewno będzie drożej. Spójrzmy na to, co w ogóle działo się wiele lat temu. Ja pamiętam czasy, jak w Warszawie na Kabatach można było kupić mieszkanie za 3000 za metr kwadratowy. I to wcale nie było tak bardzo dawno temu. Dzisiaj to są ceny 20-21 tysięcy za metr. Łódź, nie wiem, czy wszyscy mają taką świadomość, w Łodzi kiedyś kupowało się nieruchomości po 2,5 tysiąca za metr i tam właściwie nie było w ogóle rynku deweloperskiego, dlatego że deweloperom nie opłacało się budować przy takim koszcie sprzedaży ceny z metra, to koszt wytworzenia był w ogóle wyższy, nie było rynku pierwotnego. To się zmieniło.
Teraz Łódź to centrum fliperów. Wszyscy, którzy występują w internecie i namawiają do flipowania, to są z Łodzi.
Tak, tak. W Łodzi wybuchło i rzeczywiście w Łodzi jest teraz taka sytuacja, że z kolei mamy nadpodaż nowych nieruchomości, nadpodaż w ogóle mieszkań, co przekłada się potem na taką sytuację sprzedaży bądź wynajmu. Także ta równowaga jest chyba najbezpieczniejszym trendem.
No to ostatnie pytanie o inwestycje. Gdybyś miała doradzić komuś, kto ma trochę więcej pieniędzy, już na rynku pierwotnym sobie kupił i teraz z oszczędności mówi, kupię sobie drugie, to który rynek regionalnie, które miasto jest najbardziej atrakcyjne, żeby właśnie tam ulokować swoje oszczędności?
Mhm. Dobre pytanie, ale trudne pytanie.
Mhm.
Ostatni rok nam pokazał, że wzrosty cen w dużych miastach właściwie wszędzie to oscylowały między 20 a 30%. Nie wiem, czy zgadniesz, które miasto urosło najbardziej. Gdzie wzrosły ceny Kraków, dokładnie.
Kraków.
30% wzrosły nieruchomości w Krakowie.
Ja nie muszę zgadywać, bo my w rynku pierwotnym też mamy obserwacje, tak.
Macie te dane, dokładnie. Co prawda ceny na rynku wtórnym i pierwotnym nieco się różnią, to To jest na rynku wtórnym jest troszkę taniej.
Ale Kraków jest dość nietypowy, dlatego że jest tam wyjątkowo mało miejsca do budowania, wyjątkowo trudno o pozwolenie, to już wina urzędników. I kolejna sprawa, mnóstwo deweloperów z tego miasta w związku z trudnościami uciekło. I tam jest, tak jak gdzieś mówiłaś, jest nadpodaż, to tam akurat jest dokładnie odwrotnie.
Dokładnie tak, ale na tą sytuację wpływa jeszcze wiele, wiele innych czynników.
Stąd wzrost cen.
Takim bardzo atrakcyjnym miejscem kupowania nieruchomości było Trójmiasto. Jest nadal, bo tam też ceny wzrosły 25-27%. Też są bardzo wysokie, atrakcyjna bardzo lokalizacja i takie atrakcyjne miejsce do życia, bo jest tam i biznes, i relaks, i wypoczynek, takie właściwie dwa w jednym. Więc widzimy taką tendencję, że coraz większa grupa inwestorów inwestuje właśnie w Trójmieście, ale też coraz większa grupa ludzi przenosi się w ogóle do Trójmiasta, co ciekawe. Taka ciekawa dana, podzielę się z nią teraz. Nie wiem, czy w ogóle wiesz, że w ostatnich mniej więcej 2 latach bardzo, 22% wzrosła pewna grupa ludzi, która sprzedaje mieszkania. To jest takie zaskakujące, bo ta grupa wcześniej była gdzieś tam zupełnie nisko w rankingach.
I co to za grupa?
To jest grupa ludzi 60+. To jest bardzo dynamiczny, nagły taki wzrost.
Ale oni sprzedają i co dalej?
Właśnie oni sprzedają tą nieruchomość. Tylko ciekawe, czy zgadniesz, z jakiego powodu sprzedają nieruchomości teraz.
Nie, nie będę zgadywał tym razem.
Nie będziesz zgadywał. Tam jest częściowo taki powód, że oczywiście w 60+ sprzedaje nieruchomości czasem z takich powodów ekonomicznych, czyli muszą zamienić tą nieruchomość większą na mniejszą i tak dalej, nieco tam wypadają z rynku pracy. To jest taki powód bardziej ekonomiczny. Natomiast w ostatnich 2-3 latach obserwujemy bardzo dynamiczny wzrost sprzedaży w tej grupie ze względu na rozwody w tej grupie. Ludzie się rozwodzą po 60 i sprzedają swoje dotychczas posiadane nieruchomości. I często jest też tak, że przeprowadzają się zupełnie zmieniając miasto. I właśnie Trójmiasto jest takim kierunkiem, gdzie oni często przenoszą się i nabywają tam dla siebie nieruchomość.
No, chyba powoli będziemy kończyć, bo nasza rozmowa stała się rozmową o psychologii ludzkiej. Trudno mi sobie wyobrazić, co może takiego stać się w życiu 60-latków, żeby się po całym życiu rozwieść. No ale rzeczywiście świat się zmienia, nie będziemy się z tym kłócić. Bardzo Ci dziękuję za wizytę. No i zachęcam wszystkich, którzy chcą pewną nogą i bezpiecznie przejść przez cały proces kupowania. Niech korzystają również z pośredników. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.